Cześć, witajcie w nowej odsłonie wędkarskich dylematów. Dzisiaj kolejny dzień testowania nowego zestawu. Wędka Tsurinoya Elf 2,49, tam się wcześniej pomyliłem, to nie jest 2,59, a 2,49, czyli 2,5 metra. Do tego nowy multiplikator Piscifun Phantom. Strasznie wieje, dzisiaj nie wziąłem mikrofonu, więc mam nadzieję, że będzie w ogóle coś słychać. Dlaczego nie wziąłem mikrofonu? Dlatego, że dzisiaj mam na sobie jeszcze coś, co też będę <laughs> sobie testował. Zobaczcie. Tak, spodniobuty z Decathlonu, Caperlany wds-5. Pierwszy raz w życiu mam coś takiego i zobaczymy w ogóle, jak to daje radę, jak ja w tym daję radę. Niby jest ciepło, ale mocno wieje, więc jakoś tak strasznie gorąco jeszcze nie jest. Zobaczymy za chwilę. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. A tutaj dlaczego są wzięte spodniobuty, to prawdopodobnie w tle już widzicie. Jestem tutaj z kolegami i oni już łowią, a ja łowić będę za chwilę. Także trzymajcie za mnie kciuki. No i dzisiaj dźwięk będzie z ujęcia czołowego, znaczy obraz z ujęcia czołowego, dźwięk również prosto z kamery, więc może nie być najlepszy, także z góry przepraszam, ale dzisiaj są warunki typowo wędkarskie. Zapraszam. Fajnie, prawda? Kończę gadkę i wchodzę do wody. Na razie. No, moje pierwsze wejście w spodniobutach. Zobaczymy. Uż. Ty tędy szedłeś? Bo ja się tu zapadam w jakiś muł. No wiecie, pierwszy raz idę, to się trochę boję. Boże, to jest naprawdę przedziwne uczucie.
Mam takie wrażenie, że zaraz utonę, a przecież jestem w butach, nie? <laughs> I to aż po pas.
Założyłem tygryska żółto-pomarańczowy też
Na co łowicie? Mam wrażenie, jakby mi się woda do butów wlewała. Może się wlewa. <laughs>
Tu na krawędza nie połowię, za dużo robi. Może przy końcu. Tylko panie Marku, instrukcja obsługi. Idziesz, zobacz jak Daniel. Jak już będziesz miał wodę tak po ptaszka, to już tak stawiaj nogę i badaj, bo lubi być spadek. Także już tak delikatnie nogą badaj, czy może stanąć trochę.
Dobrze.
Spadek też się wzmocni, to może
Nie, nie chcę się zmoczyć, bo wtedy się zakończy moja przygoda dzisiejsza.
tutaj na przykład jest trochę głębiej,
I powiem wam szczerze, że wcale nie jest za gorąco.
w sensie gdzie?
Tu, w nogi.
Nogi nie.
Bym powiedział nawet, że jest bardzo chłodno.
Dlatego mówiłem, żebyś nie ubierał na gołe te.
W sumie to można byłoby tamtędy pójść.
Znaczy nie też to puściłem.
Tak, muszę uważać, żebym zaraz nie rozwalił górnej przelotki, bo krętlik założyłem i nie wiem, czy to była dobra decyzja.
A co masz fluro?
Tak.
Dlaczego nie zderzakowy?
Dlatego, że łatwiej jest urwać.
No tak, ale chodzi o przelotkę właśnie.
No, mogłem założyć ten, nawet próbowałem. Mogłem założyć, jak on się nazywa? Koralik.
Stoper tak.
No. Ale jak... Zobaczcie, jakie rzuty kastem. To jest, mam płytką szpulę, 0,10 plecionkę. Inny świat.
Marek, zobaczcie jakie rzuty. Mam 0,10 plecionkę. <laughs>
Ale to się nie liczy, bo to jest spinning.
Jak się nie liczy?
W kaście to jest naprawdę.
Główeczka 5 gramów, nie więcej.
Patrzcie, żadnej brody, nic. Pięknie. Kwintesencja. I to uczucie, gdzie stoicie już tak głęboko w wodzie. Niesamowite. Ja to myślę, że to branie, a to jakaś roślinność. Ale wędka fantastyczna. Ja jestem w szoku. Nic nie odprowadza. Słuchajcie, cały czas Tsurinoya Elf 2,49 i do tego Phantom, Piscifun Phantom. No, powiem wam szczerze, że ma też duże problemy z bardzo lekkimi przynętami, więc jakoś lekko super nie jest. O, taka 10-gramowa, bo ta przynęta waży dokładnie 9, główka plus guma. Po prostu lata w kosmos. To jest płytka szpula, nie mylić z lekką szpulą. To jest płytka szpula. No tak 5 gramów już się da połowić w miarę komfortowo, ale poniżej to też jest wojna. Nawet mam takie wrażenie, że ten Piscifun startuje wyżej niż Casting Spartacus Plus. Tamten, chociaż nie, tamten od 7, to ten pewno podobnie. Jezu, widzisz, co tutaj leży? Ktoś utopił kota.
To nie jak w ogrodzie, domowy.
No z obrożą.
Wędkę na chwilę położę. Przestań. Masz ścieżkę, bo ja idę.
Tak, widzę, widzę. Patrzę, może jakąś rybę wypatrzę.
Są w tych trawach tutaj.
Zobaczcie, jakie poświęcenie. Wszystko dla Was.
Czujnik powinien skręcić, jak idziesz po jakichś bagniskach idzie.
No kręcę teraz. Świeci na czerwono?
Nie wiem.
Świeci. Chyba że nie kręcę.
No chyba nie, bo ja nie wiem.
Kręcę, kręcę. Jak na chińskie warunki to to jest strasznie drogi kij. <laughs> Bo
No tak, nie oceniać to widzę, na te miękkie przynęty.
no tak, ale nawet jak na cenę, wiesz, no jak wszystko u Chińczyka kosztuje, wiesz, 100 zł, a to kij za 400, nie? To nawet u nas jak no, 400 zł.
No to drogi. No to
No u nas to są kije super drogie, no. Cześć kochani, to już koniec dzisiejszego dnia testu Tsurinoi Elf 2,49 3,12 gram i multiplikatora Piscifun Phantom. Jak widzicie, za mną idzie burza potężna. Przed sekundą za mną się chlapnął boleń, także ryba jakby ruszyła przed tą burzą, ale niestety nie bierze, albo nie potrafimy jej złowić, albo jest chimeryczna, albo cokolwiek. Także ryb nie było. Sprzęt przetestowany. Lekko nie jest, ale to chyba wina tej płytkiej szpuli, no i trochę plecionki, bo cały czas uważam, że do multiplikatorów powinna być plecionka sztywna, a ja mam Spider Wire 0,10 i to jest taka jak sznurek, bardzo taka luźna plecionka i bardzo ciężko się na to łowi. Często się plącze, ale ta płytka szpula ma tak mały opór, że nawet skręcone hamulce na maksa przy lżejszych przynętach powodują plątanie, także tym razem kciuk w tym odcinku był najważniejszy. No i zobaczymy, uciekamy przed burzą, bo jestem w spodniobutach. O, nie wiem, czy będzie widać, o. I przetestowane, fajna sprawa, można wejść, chociaż trochę strach, bo nigdy nie wiadomo. O rany! Nie, chyba przerwę to nagranie i jeszcze rzucę dwa razy. Na razie.
Żeby tylko coś skubało, brało jakieś okonki, bla.